Na pierwszy rzut oka te słowa Jezusa wydają się zadziwiające. Nie ma większego od Jana Chrzciciela. Gdy spojrzymy na historię narodu wybranego, odnajdujemy przecież całe zastępy proroków, królów i sędziów, którzy dokonali wielkich dzieł w imię Boga. Byli prorocy, którzy na wieki zapisali się w historii Izraela, jak Izajasz, Jeremiasz czy Ezechiel. W poetycki i proroczy sposób zapowiadali przyjście Mesjasza na setki lat przed narodzinami Jezusa. Byli królowie, jak Dawid, znani ze swojej mądrości, odwagi i głębokiej relacji z Bogiem. Byli wojownicy, jak Jozue, który wprowadził lud Boży do ziemi obiecanej, czy sędziowie, jak Gedeon, którzy wyzwalali Izraela z rąk wrogów. Wydawałoby się, że to oni zasługują na miano większych w Bożej historii. A jednak Jezus wskazuje na Jana Chrzciciela. Dlaczego? Co sprawia, że jest on największy? Tajemnica tkwi w postawie Jana i jego misji. Nie chodzi o wielkie czyny czy liczne cuda, lecz o to, co Jan uczynił na poziomie duchowym. Wskazał na Jezusa. Zamiast budować własną wielkość, cały czas wskazywał na kogoś innego. Na tego, który miał przyjść jako Zbawiciel świata. Słowa Jana Chrzciciela: Ja nie jestem Mesjaszem. Oto On, Baranek Boży, są kwintesencją jego życia i misji. Całą swoją pobożność, pokorę i mądrość skupił w tym jednym zdaniu. Nie szukał chwały dla siebie, ale przygotowywał lud na przyjście Jezusa. To właśnie w tej zdolności do umniejszania siebie, aby Chrystus był wywyższony, tkwi jego wielkość. Jan Chrzciciel był głosem wołającym na pustyni, ale jego głos nie był pustym dźwiękiem. Był to głos, który zmuszał do refleksji, wzywał do nawrócenia i przygotowywał serca na spotkanie z Jezusem. Jego życie było świadectwem żywej wiary, która nie szukała niczego dla siebie, ale wszystko oddawała Bogu. Kto potrafi tak żyć, kto potrafi wskazać na Chrystusa w swoim życiu, jest wielki.